Siemanko widzowie, witam Was w szybkim unboxingu Mystery Boxa od taniefajerwerki.pl. Napiszcie w komentarzu, co uważacie na temat tego zestawu, czy spełnia Wasze oczekiwania, czy może jest wielkim rozczarowaniem. Lecimy sobie. Na pierwszy ogień idą kulki dymne. Przydadzą mi się one do filmów, do shortów czy coś takiego. W ogóle na tym kanale będą pojawiać się wszystkie odpalenia wszystkich fajerwerków, które kupiłem, bo w sumie kupiłem je po to tylko, żeby zrobić filmy. Czyli mamy sobie tutaj kulki dymne. Następną rzeczą, która mi się spodobała, jest karabinek. 40 strzałów tylko, ale ogólnie uwielbiam, uwielbiam karabinki. Przydadzą mi się do różnych krótkich filmów, do krótkich form, do różnych eksperymentów. Także mamy 40 strzałów w karabinku. Następną rzeczą jest puszka. Saturn. 25 strzałów. Jest dla mnie ona zaskoczeniem, dlatego że mieści się ona w dłoni. Myślałem, że będzie ona trochę większa. Nie spodziewałem się, że będzie ona aż tak mała. Następnym itemkiem są to rakietki. To są jedyne rakietki w tym Mystery Boxie. Wyglądają one tak. Nic specjalnego. Z tego co kojarzę, to są to najtańsze rakietki. Ale przydadzą się one do jakichś fajnych filmów. Przede wszystkim do krótkich shortów, gdzie sobie porobimy różne eksperymenty z nimi. Wyglądają one tak. Pewnie wszystkim znane. Teraz przechodzimy do dwóch najlepszych moim zdaniem rzeczy w tej paczce. Mamy tutaj RC5. Totalnie nie wiem, czy są one mocne, czy nie. Ogólnie nie znam się tak bardzo na tym temacie, także jeżeli wiecie coś na ten temat, napiszcie koniecznie w komentarzu, co wy uważacie na ten temat. Tu sobie otworzymy tą paczuszkę, zobaczymy sobie, jak one z bliska wyglądają. No, są bardzo długie. Są bardzo podłużne, długie, jakieś informacje. No brak. Wygląda to tak. Złapię ostrość tylko. RC5 w tej paczce myślę, że to jeden z lepszych elementów tej paczuszki. Za 5 dyszek. No i ostatni itemek to puszka. Yellow Purple Peony. Wydaje mi się, że jest to dosyć fajna puszka <laughs> jak na tą cenę tutaj. Dajcie koniecznie znać, czy za 50 zł mamy coś tutaj sensownego. Dla mnie top 3 to będą te RC5 na pierwszym miejscu, potem ta puszeczka jest bardzo fajna, no i ten karabinek. Przyda się po prostu do filmów. Nie wiem, czy za 50 zł da się zrobić jakiś lepszy zestawik. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. I zapraszam do kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie, cześć!